Dzień dobry, nazywam się Ada Formella. Pracuję na stanowisku spedytora jako obsługa klienta i dzisiaj przedstawię Państwu prezentację na temat, jak sprawnie i bezpiecznie importować ładunki drobnicowe i przedstawię Państwu krótki poradnik dla importerów.
Tematyka, która będzie obejmować moją prezentację, będzie czym jest przesyłka drobnicowa, dla kogo jest przeznaczona, proces importu przesyłki drobnicowej, jak należy się przygotować do wysyłki, najczęstsze błędy popełniane przez klientów, przydatne skróty oraz wszystko sobie podsumujemy. Czym jest przesyłka drobnicowa? Przesyłka drobnicowa to sposób transportu towarów, w których ładunek nie zajmuje całego kontenera. W jednej przestrzeni ładunkowej przewożone są towary od różnych nadawców do różnych odbiorców, co pozwala na optymalizację kosztów przy mniejszych wolumenach. Dla kogo LCL? Dla firm, które posiadają mniejsze przestrzenie magazynowe, czyli nie są w stanie przyjąć dużej ilości towarów w jednym momencie. Jeśli ilość importowanego towaru nie zapełni całego kontenera, wówczas możemy mniejszą przesyłkę połączyć z przesyłkami dla innych odbiorców. Jeśli towaru było za dużo na cały kontener, jeśli zamówiliśmy cały kontener towaru, ale cały się nie zmieścił, wówczas resztę możemy skonsolidować z przesyłkami innych odbiorców. Dla firm, które reagują na zmianę popytu oraz koordynują zapasami oraz dla firm, które chcą utrzymywać ciągłość dostaw. Proces importu LCL. Pierwszym etapem jest złożenie zamówienia u dostawcy. Na tym etapie ustalamy ilości, rodzaj towaru, warunki dostawy oraz rodzaj pakowania. Na podstawie tych informacji dział handlowy przygotowuje ofertę i po jej zaakceptowaniu dział operacyjny składa booking u agenta zagranicznego. Na tym etapie agent zagraniczny kontaktuje się z dostawcą i ustala szczegóły dostawy, takie jak sailing. Potem na podstawie przygotowanego sailingu jest organizowany transport. Statek płynie zgodnie ze wskazanym transit time'em. Po wpłynięciu statku do portu kontener zostaje ściągnięty i złożony w magazynie. W magazynie ustalana zostaje data rozformowania i na tym etapie każda pojedyncza przesyłka zostaje złożona w magazynie, zostaje wydany dokument złożenia i na podstawie tego dokumentu wykonuje się odprawę celną. Na tym etapie po odprawie celnej oraz opłaceniu wszystkich należności celno-podatkowych możemy dostarczyć towar do firmy.
Jak należy się przygotować do wysyłki? Na sam początek należy zapoznać się z warunkami dostaw. Warunki dostaw określają, kto jest za co odpowiedzialny i na jakim etapie oraz kto ponosi jakie koszty. Pozwoli nam to zoptymalizować koszt dostawy, ponieważ wszystkie koszty już są jawne na samym początku. Należy przygotować poprawne dokumenty. Na sam początek jako podstawa jest to faktura handlowa oraz packing list. Na fakturze handlowej muszą znajdować się warunki dostaw oraz kraj pochodzenia, co pozwoli agencji celnej na zidentyfikowanie odpowiedniego kodu celnego na podstawie tłumaczenia oraz packing list. Ważne, aby packing list miał wagę zgodną z konosamentem, ponieważ to konosament potwierdza ostateczną wagę towaru. Określić specjalne wymagania, na przykład czy towar można piętrować w transporcie, czy też nie. Zapoznać się z towarem. Agencja celna będzie zadawała dość szczegółowe pytania na temat towaru, aby określić kod towaru, aby dobrze go staryfikować. I trzeba sobie odpowiedzieć na pytania, co to jest za towar, do czego służy i z czego jest wykonany. Dobrze by było na samym początku ustalić z agentem, czy towar będzie zwolniony poprzez oryginalny konosament, który załadowca będzie musiał wysłać do Polski, a Państwo później do biura, czy też będzie zwolniony elektronicznie w formie teleksu. Najczęstsze błędy popełniane przez klientów: nieznajomość warunków dostaw, czyli tak jak wcześniej wspominałam, określają, kto jest za co odpowiedzialny oraz kto ponosi jakie koszty, czyli nieznajomość ich może narazić nas na wyższe koszty. Zbyt późna rezerwacja. Jeśli mają Państwo towar, który musi do Państwa dotrzeć w określonym terminie, warto go zamówić z wyprzedzeniem, ponieważ transit time ma charakter wyłącznie orientacyjny i może ulec zmianie. Kolejnym z błędów jest nieodpowiednio zapakowany towar. Na samym początku warto ustalić z załadowcą, jak towar powinien być zapakowany w zależności od jego rodzaju, bo błędnie zapakowany towar doprowadzi do jego uszkodzeń. I kolejnym błędem związanym z uszkodzeniem jest niezgłoszenie towaru do ubezpieczenia. Wówczas nie możemy się ubiegać o wypłatę odszkodowania. Następnym z błędów jest niedostarczenie dokumentów handlowych na czas i to może spowodować wstrzymanie kontenera. Kontener ma określony czas na przebywanie w porcie, a żeby go podjąć z portu, musimy mieć komplet dokumentów do wszystkich przesyłek. Jeśli do jednej przesyłki nie mamy dokumentów, kontener zostaje wstrzymany, co generuje dodatkowe koszty.
I kolejnym z błędów są opóźnienia w płatnościach, równa się brak zwolnienia towaru. Musimy upewnić się, że wszystkie koszty, które ponosimy za towar, są uregulowane, ponieważ brak uregulowania ich wstrzyma całą przesyłkę. No i mamy przydatne skróty, czyli LCL to znaczy przesyłka drobnicowa, niepełnokontenerowa i odwrotność FCL, czyli ładunek pełnokontenerowy. ETD jest to szacowany czas wypłynięcia z portu, a ETA jest to szacowany czas wpłynięcia statku do portu docelowego. Cut-off to jest ostateczny termin dostarczenia towaru do magazynu portowego. CFS to jest magazyn, w którym konsoliduje się ładunki LCL oraz Bill of Lading BL to jest list przewozowy. Podsumowując, transport LCL polega na przewozie mniejszych ładunków, które są łączone z towarami innych firm w jednym kontenerze. Towar trafia do magazynu, gdzie jest konsolidowany i następnie wysyłany drogą morską. Po dotarciu rozdzielany i dostarczany do odbiorców. Proces ten wymaga dobrej organizacji dokumentów, terminowości i odpowiedniego zabezpieczenia ładunku. Dobrze zaplanowany transport LCL to oszczędność i wygoda, ale wymaga staranności, szczególnie przy dokumentach, pakowaniu i terminach. Bardzo dziękuję za uwagę.